Dojechaliśmy.
Pracowite, pomocne, życzliwe.
Robimy z Wojtkiem włam na scenę. Cześć, dawno się nie widzieliśmy, ale witam Was po raz kolejny na kanale Just Photo Studio. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę, ponieważ jedziemy nagrywać odcinek z Wojtkiem z kanału Do Roboty, którego na pewno bardzo dobrze znacie. Zapraszam Was na taki vlogowy odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodoba. I co? Pakujemy sprzęt i lecimy w drogę. No i witam Was już z trasy. Jedziemy do naszego pierwszego celu, czyli do Tarnowskich Gór, gdzie razem z Wojtkiem, którego tutaj obok widzicie na siedzeniu kierowcy, będziemy kręcić odcinek trenera personalnego. Na kanale Wojtka on się za niedługo pojawi. No a my lecimy w drogę. Zostały nam ostatnie 3 minuty. No, także zostały nam ostatnie 3 minuty i rozpoczynamy trening z trenerem personalnym. Proszę bardzo, dojechaliśmy i idziemy na nagrania. Dzisiaj dzień mamy dosyć intensywny, bo zostały nam jeszcze dwa miasta do obskoczenia.
I 10 litrów paliwa.
<laughs> No, to chyba boli najbardziej. Proszę bardzo, mamy taką piękną salę, trener personalny, kręcimy odcineczek. No i co? Mamy takie maszyny, które jeszcze nie wiem, do czego służą, ale myślę, że zaraz się dowiem. U nas na planie przygotowania trwają, więc uznałem, że to jest idealny moment do tego, aby zaprosić Was na moje social media, czyli Instagram, Facebook, na którego również możecie wpadać, bo tam pojawiają się relacje z tego, co obecnie robię, gdzie nagrywam. Jest dużo zdjęć, więc jeśli Was to interesuje, to wpadajcie. Mamy jeszcze Wojtka w stroju mima.
Tak.
Proszę bardzo, już gotowy do treningu. No, my już po treningu, po nagraniach, chwila relaksu z tyłu. No i co? I lecimy w kolejne miejsce, czyli do Wielkopolski. My już w drodze do kolejnego miejsca, czyli lecimy na dożynki. Tak, to jest ten drugi odcinek, który dzisiaj kręcimy. Mamy wiele atrakcji, czyli przejazdy Fiatem, mamy helikopter, będzie koncert Chwytaka i kabaret Malina, czyli Królowie Żyta. Mam nadzieję, że uda mi się coś uchwycić podczas tego, jak będę kręcił odcinek. Oczywiście dla Wojtka. No ale co?
Dla was, widzowie, nie dla Wojtka. Wojtek to jest tam, wiecie, podmiotem tego wszystkiego, a to jest wszystko dla widzów, kochanych naszych widzów.
Oczywiście, no piękniej się tego nie dało powiedzieć. Widać, że mamy do czynienia z profesjonalistą. Także teraz tylko czas na profesjonalne filmy.
Nie, no tekst nawet pamiętam, no.
No to dzisiaj na dożynkach grasz koncert.
Ja gram koncert, kurczę. Która godzina, baby, zabiorę cię na górę, zrobię ci drina shaker, bo jestem tutaj królem.
Shaker.
Która godzina, baby, nie pytaj mnie w ogóle, na górze mamy rurę, sypialnia naszym klubem. Dobra, idziemy.
No i mamy to. Maczka.
Maczka, paczka.
No, chciałoby się powiedzieć, że przerwa obiadowa, ale bliżej to nam do śniadania niż do obiadu. Na śniadanko do Maczka. Wszędzie obostrzenia, trzeba chodzić w maseczkach, przynajmniej zamawiać. Maczkujemy sobie śniadanko. Wojtek wypuścił odcinek z McDonalda, jak tutaj się pracuje, więc jeśli jesteście ciekawi, wejdźcie na kanał Do Roboty, a tam na pewno zobaczycie, jak w takim McDonaldzie się pracuje. A my przechodzimy do konsumpcji. My ciągle w trasie, ja po króciutkiej drzemce.
Króciutkie, chłopie, spałeś godzinę.
<laughs> Niestety ja tak mam w podróży, że mnie jakoś sen łapie. Dobrze, że nie ja prowadzę, bo wtedy byłoby gorzej. W ogóle to taka informacja dla was. Mam nadzieję, że ten dźwięk, który teraz słyszycie, w końcu jest dobry, nie ma żadnych przerw, ani nic się nie dzieje.
Porządny jest ten dźwięk, to się okaże dopiero, bo to na razie jest informacja, że ma być porządny.
Ma być porządny, a będzie też wykorzystany w odcinku Wojtka, więc oby był porządny.
Oby był.
<laughs> No i mamy to, ostatnia prosta. Zostało nam 6 minut do miejsca, gdzie odbywają się te dożynki. Przepraszam was za poprzedni kadr, który był taki piękny, wąziutki na moją twarz, ale tak to jest, kiedy nie ma się obiektywu, na którym się widzi.
When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new.
Gdzie to te dożynki? Gdzie co?
Parking dożynkowy dalej, następny wjazd.
Parking dożynkowy dalej.
To lecim na parking dożynkowy.
Gdzie tu mam wjazd? Czemu ja mam tak daleko stawać? To daleko, panie.
Wciskasz się tam jednak?
No, ja mam kupę sprzętu filmowego, nie będę tego nosił tam.
A, bo to jest pan jako obsługa, to przepraszam.
Tak. Nie, nie ma problemu, nie ma problemu. Gdzie się, tu gdzieś, nie? Tu gdzieś się. No, dobra.
Tak się załatwia miejsca najbliżej. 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 Dojechaliśmy na dożynki.
Cześć wam, siema.
Witam. Wacław, konferencjer całego zamieszania.
Kojarzę, kojarzę. Cześć Wojtek.
Kojarzysz? Jezus Maria.
Cześć, siema Wojtek.
Cześć.
O, są my na tych dożynkach. Tej kurczę, tutaj pełno jakichś światów, 125p, plac zabaw dla dzieci, orkiestra dęta, wszystko jest. No i zjeść można.
To spróbujemy tak na wejściu. To się ten, no to byśmy takiego ziemniaczka jednego, pyrę.
Ziemniaczka, proszę, pani obsłuży na mnie.
Our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness.
Ten Chwytak, ten youtuber taki.
Ja się nie znam, ale to żeby nie przy proboszczu, żeby nie szedł. Proboszcz do przodu, bo to tak nie może być, bo to ja myślałem, że ty gdzieś w robocie ci spadło na głowę, ty masz to tak cały czas, tak? Dobrze, spokojnie, tylko żeby nie przy proboszczu iść tak, żeby nie było tu potem jakiejś insynuacji, no.
No jeszcze nie wiadomo.
Lepiej jakby Roman powiedział, to czy tam ty, nie wiem.
Tak, Romek.
Idziemy w kondukcie.
No czegoś takiego się nie spodziewałem. Lecimy w kondukcie dożynkowym. Jest Wojtek z kanału Do Roboty, z którym tu przyjechałem. Jest Chwytak, proszę bardzo. No i królowie żyta przed nami. No czegoś takiego to byśmy się nie spodziewali. Uwaga, uwaga, robimy z Wojtkiem włam na scenę.
Za 10 zł ona tańczy dla mnie. Pozdrawiam wszystkich.
Zobacz, ile tam ludzi jest, są kolejki.
No.
Patrzcie, jak będąc u boku takiego youtubera, to się można nawet i na scenę wbić. Patrzcie, ile ludzi za nami. Pusto to jest na scenie, ale pełno ludzi jest tam. Schodzimy już ze sceny i lecimy szukać roboty. Dożynki dożynkami, gwiazdy gwiazdami, ale to, co mnie najbardziej zainteresowało, jak zwykle, coś na co zwracam uwagę, czyli wszyscy operatorzy, a jest ich tu pełno. Kamery, Sony, nie Sony, pełno dronów. Proszę bardzo, tu mamy operatora. No i co? Może kiedyś też będę miał taki sprzęt. Życzcie mi tego. Przed chwilą Wojtek brał udział w konkursie. Ja wam nie zdradzę, czy mu się udało wygrać, czy nie, ale jeśli chcecie się o tym przekonać, to wbijajcie na jego odcinek, na kanał prawdopodobnie Do Roboty, ewentualnie jeszcze Tata Vlog. No, Wojtek to ma tyle tych kanałów, że jakoś to będzie.
Jakoś to będzie. Ale mam puste ręce, więc macie informację, że no chyba mi nie poszło.
Sami zobaczycie. A wiecie, co tu jeszcze jest? Poza jazdą Fiatami i innymi takimi mobilami. Mamy helikopter, który ląduje właśnie za mną. Teraz test ostateczny mojego mikrofonu. Mamy szczere pole, wiatr. Wszystkie inne mikrofony do tej pory przerywały, a ten... No powiedzcie mi, ja już to wiem przy montażu, ale wy mi powiedzcie, chcę to usłyszeć od was. Czy wam się ten dźwięk podoba? Dajcie znać w komentarzach. No wszystko fajnie, ale ja się pytam, gdzie jest tył tego samochodu?
Dawaj, dawaj, dawaj. Jak tam żyjesz?
Czasami do zdjęć, a czasami od zdjęć, a to jest znacząca różnica. Najlepsze imprezy mówi się, że są w remizie, więc jak nie ma remizy, to remiza przyjeżdża do nas. A przynajmniej wszystkie wozy, które w niej stały. Wlatujemy od zaplecza po kiełby.
Kowej musi być ogórek, kiełbasa.
Udało się dostać jedzonko. Kiełba, bigosik, pajda ze smalcem, no po prostu no, palce lizać. Patrzcie, jak się królowie wożą, no proszę bardzo.
Do kamery. I teraz takie tematy.
A to są ci ludzie, którzy zawsze ogarniają audio, to, żeby wszystko było pięknie nagrane na obrazku. I za to ich szanuję, bo potem mamy fajne relacje i wszystko jest uwiecznione. Proszę tylko spojrzeć.
Ej, tak! Przez całe życie podoba się. Kiedy robimy następną imprezę? Śmienicie.
Zaraz wychodzą na scenę.
Busem się sikam.
Dobrze.
Malibu!
Proszę bardzo, koncert pięknie zagrany.
Nie mam! Zaniesiony!
A potem co? A potem zdjęcia.
A potem mój koncert.
I Wojtek robił, a z nimi wszyscy chcieli zdjęcia. Ale do Wojtka też szli.
Ale ze mną nikt nie chciał. Nie no, zrobili sobie z tego, co gadasz. Oni mówią, może pan zdjęcie zrobić? No nie no, może pan zdjęcie zrobić, ale później... O, ten pan, co tam z tymi trumnami chodził. No to ten sam, to ten sam.
Takie reakcje na Wojtka, takie na zespół Malibu, proszę bardzo.
Jakoś się podzielimy.
Ja cię kręcę.
Lewka.
Cały wóz sprzętu, tak się wożą, proszę bardzo.
A gdzie wy tam panny mieścicie?
Czekaj chwilę. Poczekaj, musi odebrać.
Dobry wieczór. Siema.
Będziesz w telewizjach! Pomachaj telewizji!
Mogłaś się ubrać chociaż. O tak. Proszę zbliżenie, zbliżenie proszę zrobić.
Dobra, słuchajcie, śpiewamy jeszcze jakiś numer? Umowa jest taka, że wszyscy podniosą ręce i będą robić tak. Mam cinquecento w holenderskim. Siadaj na... Jak nie, no to... Wiesz o tym, baby.
Tutaj impreza się dopiero rozkręca, Chwytak właśnie wszedł na scenę, a my lecimy w kolejne miejsce, czyli do Warszawy, bo jutro kręcimy WARS, kuchnia. I o, proszę, Letni Chamski Podryw za mną. Także pięknie, pięknie, ludzie się bawią dożynki pełną parą. Każdy z każdym chce sobie zrobić zdjęcie, jak zawsze na takich imprezach.
Zbysiu, tak?
Szybka przesiadka do tyłu. Dlaczego? Dlatego, że zbieramy jeszcze z trasy kolejną osobę. Na dzisiaj tyle z nagrywek i pewnie widzimy się jutro. Jeszcze wam pokażę, jak dojedziemy do samej Warszawy. Witam panie. Za ile do Warszawy?
Za chwilę odjazd.
Za chwilę odjazd, a ile pieniędzy?
Ile zapłacisz, tyle będzie dobrze.
A, widzicie, jaki mi się kierowca trafił?
Najlepszy.
No, proszę państwa, dzisiejszy finał, czyli dojechaliśmy do Warszawy. Ja jestem mega zmęczony, ale Wojtek to już na pewno, bo on jeszcze cały czas prowadził. Mamy pizzę w Warszawie, pizzę, gigantyczną pizzę.
Nie, no. Metrów obwodu?
Ona jest ogromna.
My już wstali i zaraz ruszamy na kolejne nagrywki. Wczoraj niestety nie było okazji, żeby przejść się po Warszawie, no bo wróciliśmy bardzo późno, ale spokojnie, dzisiaj też nie będzie. Zrobimy, co mamy zrobić i wracamy do Gliwic. Lecimy jeszcze na szybkie śniadanko do prawdopodobnie piekarni, o ile ona będzie otwarta. Liczę na to, że tak, bo w sumie jakieś śniadanie przydałoby się zjeść.
Nie. Już masz odpowiedź, że nie.
Jest zamknięta. No proszę bardzo. Jesteśmy na miejscu, no ale niestety tutaj wam za wiele nie pokażę, z tego względu, że nie będzie na to czasu. My widzimy się pewnie po nagraniach. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Słuchajcie, my już po nagraniach, czas się spakować i wracać na Śląsk, do Gliwic. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i że zostawicie na przykład subskrypcję, że polajkujecie ten odcinek, że dacie z siebie wszystko w komentarzach. No bo co, bo warto. Pokazaliśmy wiele pracy. Przy okazji, no bardzo ciekawa postać ze mną jeździła, raczej ja jeździłem z nią, czyli z Wojtkiem z kanału Do Roboty. Więc pozostawcie po sobie coś. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!